I Hectoris. I Hectoris jest. Sześć koni. Jest sygnał. I konie ruszyły. Równy start, tam nieco gorzej ruszyła Hilen, a poprowadził Hectoris. Hectoris na drugiej pozycji galopuje Nordea. Hectoris, Nordea, dalej Saluti, jest tam Dixi d'Oro, jest także Tekstura i ostatnia Hilen. Hectoris dyktuje tempo. On jest ciągle pierwszy, tysiąc czterysta metrów do celownika. Druga Nordea, na trzeciej pozycji Saluti, tysiąc trzysta metrów do celownika, na czwartym Dixi d'Oro, na piątym Tekstura i ostatnia Hilen. tysiąc dwieście metrów do celownika, Hectoris. To zaczyna coraz mocniej podkręcać tempo. Na drugiej pozycji cały czas galopuje Nordea. Na trzeciej Saluti, na czwartej Dixi d'Oro, piąta Tekstura i ostatnia w odstępie jakichś dwóch długości za stawką galopuje Hilen. Pół zakrętu Hectoris ma przewagę trzech długości nad Nordeą, ale już do Nordei zbliża się, zbliża się Saluti. Przed wyjściem na prostą Hectoris, Nordea, Saluti, Dixi d'Oro. To jest czołówka. Hectoris wyprowadził na prostą. I Hectoris próbuje tam walczyć przy wewnętrznej, przy barierze tam próbuje się przecisnąć Dixi d'Oro, nie bardzo ma przejście. Środkiem toru finiszuje Saluti. Hectoris. Hectoris utrzymuje prowadzenie. Na drugiej pozycji Dixi d'Oro. Tam jeszcze ciągle walczy Nordea. Hectoris, Dixi d'Oro, Hectoris, Dixi d'Oro, sto metrów do celownika. Hectoris atakowany bardzo mocno przez Dixi d'Oro i celownik. Dixi d'Oro, Hectoris, Tekstura, Saluti, potem Nordea i ostatnia Hilen.